Siema, to Matys, a to kolejna demówka jest, także lecimy z tematem Dungeons Deep. Nie wiem co to, trochę wygląda jak Dark and Darker, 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 trochę jak co innego. New Game, bo jedna postać do wyboru z trzech. <clears throat> No i sprawdzimy, zobaczymy. Coś a la Dark and Darker z Soulsami, z roguelike'ami, z Hadesami, coś takiego będzie. Na razie to się zacięło. Dobra, jesteśmy. No ale chud.
No presence here.
No, no, no. Continue. Nie da się padziorem grać. Dobra. Trzeba tutaj, o. I strasznie dziwnie to chodzi. Pick up. F, tak jest. Tutaj mamy jakieś. I co, mogę to sobie cyknąć, pyknąć? Mogę. Tutaj mamy jakieś skille. Raise Shield, Charge Shield, Spell Scroll, Interact, Lantern. Można tego, Run, Dodge. No ty! A jak chcę wyciągnąć miecz? Jeden. Ale go. Kurde, ile tu się kościejuchów. Ale śmieszny, śmieszny odgłos, jak go walnę, nie? Ła! Wal się. Roll jest jakiś? Dodge jest. Tylko staminy ciężko tutaj. Ła! Charge attack. <laughs> Jezu, ten dźwięk! Ja pierdziczę, jakbym w dupę chlastał kogoś. Ile oni mają życia? No, ten już nie żyje prawie. Dobra, umarł. Umarł. Dobra, kurde. Coś tu jeszcze jest? Dobra, jakoś włócznie. 3,15 damage. No jest lepiej. Cannot move and hold item. Okej, resume. To się tu tego.
O. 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 Bo chyba shielda... O, mogę shielda mieć. I rękawiczki jakieś. Z armorem. Tutaj mogę się uleczyć. Czy ja mogę to sobie wziąć na tylko na 3? A na Q mogę chyba nawet nie. To są do speli. Dobra, to na trójce mam leczenie. O, i pyk. Jest włócznie. Dobra, stamtąd przyszli. A nie mogę tego miecza, nie mogę. Stamtąd przyszli, to tam idziemy. Jezu, 3 minuty normalnie i zabiłem 3 przeciwników. Strasznie to światło źle gra. <clears throat> Ale mogę sobie J i zmienić. O tak. Nie ma już tych kontrolsów cholernych. Szczury. Gdzie są kościeje, dalsze kościeje? Nie wiem. Ale wydaje mi się, że przyszedłem dookoła jakby. Dobra, chodźmy tam, gdzie jest coś się dzieje. Stan Enemies Execution. A ten do mnie strzela w ogóle. Wow. Jak łok zapierdala. Jezusie. Teraz mi chyba miejsca nie starczy właśnie. Dobra, trzeba się stąd wyeksmitowywać, bo normalnie... Co jest? A tu jeszcze jest jeden szkieletor. Dobra, taba damy. I co my tu mamy? Jeden armor. Tu brak armora. To dawaj. 2, 3, 2, 3. Dobra, będę wypierdalał to, co jest bez sensu. Łepek. 2, 3. To nic. To jest to samo. Buty 2, 3. Chyba się niczym nie będą różnić, co? Chyba nie. No ten sword też wywalę. I dobra, to zostawię jeszcze. Ile mam potek? Mam 6, 8 potek mam. Dobra, to sobie wykorzystam jedną jeszcze. <clears throat> Oho, jakie golemy, trolle i inne takie tego typu. Ogr. Ała, ale biją. Ty rękę mu uciąłem. Mogę drugą? Mogę drugą. Jakie zaatakujesz teraz, a? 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 Ty, fajna mechanika. To akurat, kurde, wyszło im. Dobra, jakieś miecze tutaj podniosłem. Topory i miecze. 6, 13. Uuu, dawaj to. Dobra, trzeba to schować. Trzeba to zmienić, albo nawet wywalić. Jest i topór. Pyk. To ten też jeszcze został. A można dual wielding zrobić? Nie można. Dobra, to wypierdalka. Jeszcze backpack cały. Jej, to ja dużo miejsca mam jeszcze. Jezu, resume. Dobra, trochę walimy się z toporem. I do czego mi jeszcze magia? Bo mam QE i środkowy przycisk myszy pod jakieś magiczne rzeczy. Strasznie nie widać tych rzeczy, które... 90, 100? What the hell? Przecież to ja już jestem ustawiony do końca gry. Ja pierdolę, jaki set. Coś się dzieje. Czy podjęte ryzyko walki z tymi ogrami jest na tyle opłacalne, że dostałem taką nagrodę? Cóż, jak mnie walną, to ja nie powinienem w ogóle obrażeń nie dostawać. No taki armor, to znaczy, że jest zajebisty chyba armor, co? Hej, po ręce. I drugą rękę cię jeszcze ciachnę. Jopa, haha, i co teraz zrobisz, no? Walisz mnie z tego. Uciekasz? Large Axe znowu. 6.13. Repair Station. Wood. A, widzicie, to się psuje się, to ja sobie zostawię tego. Na wszelkiego wypadka. 45, 48. No kurde, weź mnie nie ośmieszaj. W ogóle to jakbym sobie walnął tutaj. A nie, to ja mogę tutaj walnąć.
I o. Ja mam skille. No i fajnie. Dobra. Jezu, mylę się. Zobaczymy sobie przy następnej okazji, co to robi. O, wow. Dobra, widzę gościa. I co? Q. Dobra, a co robi E? W sumie nic nie robi. Bo... Pick up. A, przecież, że F, a nie E. A to se dam na czwórkę. I co my tu mamy? Tu to jakieś 9,11, nice. 15, 18, to też jest lepsze. No i to jest dupa, to jest dupa. Tam? Do góry? Może być do góry. 4. I co robi E? E nic nie robi. A środkowy przycisk myszy też nic nie robi. Pomimo tego, że jestem normalnie zajebisty, to gościu mnie napierdala. Dobra, to jest to samo. A mana mi spadła, więc nie wiem, o co chodzi. Dobra, na początku jednego. Kolejny, o. Bo to się może rozwalić. I mieczyk to dzięki. <laughs> Zajebiste, że można im ręce ucinać. Szkoda, że nogi jeszcze. Nóg nie można. Może można.
Co tam? Ten sam hełm, mieczyki te same, dobra. Nie wiem, czy to jest skrzynia? Tak, to jest skrzynia. I znowu mam <laughs> 90 100 armora. Zostawię, bo nie wiem, czy to też się psuje, czy się to nie psuje. Kurde, nie escape'uj. Uuu, chyba boss. Block large attacks, blocking fire, dodging. Jakiś smok! Dobra, coś zrobiłem. Dragon! No to nie jest dragon z Elden Ringa. Dosyć słaby. Nie mam staminy. Ale może da się uciąć ogon! Chyba będzie ziął ogniem, co? Nie wiem, ale walę go na sykę. Zaraz umrze. I cyk! Ale zdropił lód, to panie. Nawet nie wiem, gdzie on jest, ten lód. No to już? O, dobra. Chciałem wziąć więcej rzeczy. Ale na pewno już koniec dema, także... Śmiechem, żartem całkiem nawet guilty pleasure miałem tutaj z tym tytułem. <laughs> No i mogę sobie jeszcze zmienić na lepszy. W ogóle jak światło zapierdala. Pyk. 30, 35. Pyk, najlepszy. To mam najlepszy. Spodni nie mam najlepszych. Jedynie to mi zostało. Shielda też tutaj jest najlepszy shield.
No i postać nawet całkiem fajnie wygląda. Jeszcze tam skrzynka została na końcu, więc wezmę sobie ją. I koniec gry. Koniec dema. O, jest. Pantalony. Pyk, cały secik, nie? Najlepszy secik w grze. <laughs> No dobra, cóż. To był co był? Dungeons Deep. Jak dopracują grę i może troszeczkę zmienią, żeby było ciekawiej, bo tak trochę nudą wiało przez większość gry, bo pusto się nic nie dzieje, jakiś ten ambient też taki, nie wiem. Coś tutaj muszą zmienić, to no, ale może co być, coś z tego będzie być. Także co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się na razie i do następnego, pa pa!